Roztōmili, niy wiym jako wy, ale jo mōm przeôgrōmnie rod ziymnioki. Ja, moja baba warzi roztōmajte jodła, co ich w cajtungu wychledo, a wiela razy je tak, że miasto ziymnioczkōw sōm nugle abo cosik inkszego z mōłki. Dobre, dziyń, dwa bez ziymniokōw poradzym jakosi wydzierżeć, ale już na trzeci dziyń, jak niy poczujym, że sie warzōm na blasze, to je źle. Jakosik tak naozajst je, że człowiek, kery sie wychowoł na dziedzinie, musi ziymnioki jeść, a już niy zoleży, eśli to je tustelok, abo Polok, abo Prusok. Ziymnioczek je ze ziymie, a isto skyrs tego nōm ty ziymnioki tak szmakujōm. Spōminōm se, że jak żech bōł dzieciym, to ziymnioki rosły na gnoju. Cyckały ze ziymeczki wszystko to, co miała nejlepszego. Ja, trzeba było dycki tak robić, coby grunt se kapkã spocznōł. Jedyn rok sie sioło ôbili, a na drugi rok ziymnioki, a na trzeci rok sie tam niechało baji miedze. Ale przeca dycki była wiynkszo radość, jak sie ziymnioczki kulały do corka. Nic niy wiy ô ziymniokach tyn, kery ich niy powōnioł, jak sie ich zdrzałe kopaczkōm wykopało ze ziymie. Już w tyn czas sie tego ziymnioka chciało, a kożdy wiedzioł, jaki jodło gaździno poradzi z niego zrobić. Jyny że dycki było tak, że aji kej gazda z babōm sie powadził, to głodny niy drepsił, bo se ôszkroboł porã becokōw, wypucowoł se ich, wciepoł ich do garca ze zimnōm wodōm, a postawił tyn garniec na blasze. Potym, jak sie uwarziły, to se ich doł na talyrz, ze szpajski prziniōs w gorku kapkã kiszki, a już mioł ôbiod. Ponikierzi chłopi ani ty ziymnioki niy szkrobali ze szupōw, a dziepro jak sie uwarziły, to nożym se skōrkã ściepowali. Ale przeca ziymniok bōł nejlepszy z kōnskiym jakigosik miynsa. Stykło, że gaździno uwarziła polywkã z ôwiynziny a we wielkucnym garcu, a dała na talyrz kożdymu po kōnszczku miynsa. Do tego było porã ziymnioczkōw, a już cało familija jadła, że ani żodyn niy rzōndził. Tak to wszyskim szmakowało. Ci, co pamiyntali biydã a wojnã, dycki jak se ziymnioka wrazili do gymby, poradzili se spōmnieć, jako to hańdowni było, że sie jadło cały miesiōnc ziymnioczki, a ku tymu gornek czornej kawy. Rzeknijcie to dzisio młodym, to wōm w to ani niy uwierzōm, a bydōm sie wōm śmioć do gymby.
Skyrz tego ci starzi ludzie dycki prawili, że na ôbiod, jak je ziymniok a gornek kiszki, to już je ôbiod. A kiej jeszcze ku tymu je porã szpyrek, to już je ganc fajny ôbiod. Abo jak sie to wszystko rozpuczy, te szpyrki pospołu z kapustōm a ze ziymnioczkami, to je babraczka. To tyż je dobre jodło. Ganc ajnfachowe, niy trzeba nic skōmbinować, a człowiek se poje. Roztōmili, nejprzōd trzeba ziymniok powōniać, jak sie go wyciōngnie ze ziymie, bo ôn potym niyskorzij przeôgrōmnie szmakuje na talyrzu. Musicie poczuć tyn grunt, co w nim ziymnioczki spały ôd jora do jesiynie. Dzisio sie idzie po ziymnioki do kōnzumu, ale kiejsi były w corku, a kożdy jedyn wyrosnōł z drobnioczka, co go gaździno wybrała dycki na grōmnice, a wciepała do miecha. Z generacyji na generacyj ziymnioczki se rosły na tym gruncie, na gnoju, a niy widziały prōszku, niy widziały żodnej chemije. Dzisio to już je inakszy, ale furt jeszcze sōm gazdowie, kierzi chemije niy sujōm do wołkōw. Roztōmili, jakosik to isto mōmy napisane w tych naszych tustelańskich gynach, że ziymnioki trzeba jeść, a jak ich ni ma na ôbiod, to czegosik nōm chybio. Nasi tatowie a starzicy wōniali tōm ziymeczkã, tōm roztōmiłōm cieszyńskōm ziym, jak siōngali po ziymnioki. Wōniali aji te ziymnioczki, tōż isto skyrz tego ône nōm tak szmakujōm. Sprōbujcie niy zjeść ziymnioka ze 4 dni, to uwidzicie, że wōm bydzie cosik fest chybiać. Dziynkujym piyknie, roztōmili, żeście mie posłuchali. Po ôbu strōnach mojij głowy mocie taki ôbrozki. Jedyn ôbrozek je, to je tako pytka, cobyście subskrybowali mōj kanał, a drugi ôbrozek to je film, co sie wōm możno spodobo. Podziwejcie sie na niego, jak mocie chyńć. Dziynkujym wōm piyknie. Miejcie sie.